Cześć, witam Was na naszym rynku energii, gdzie moją misją jest zwiększanie wiedzy i świadomości na temat rynków energetycznych. Ja nazywam się Łukasz Lewicki i pomagam firmom funkcjonować na rynkach energii. Teraz zapraszam serdecznie na podsumowanie października 2024. Na początku przyjrzymy się cenom na towarowej giełdzie energii, a następnie przejdziemy do danych fundamentalnych. Zaczynajmy. Na początku proszę zapoznać się z disclaimerem. Październik. Cena wyszła 450 zł za megawattogodzinę średnio. Najtańszym dniem był 13 października, niedziela, za 54 zł, natomiast najdroższy dzień wyniósł 642 zł za megawattogodzinę. Możemy zobaczyć, że każdy dzień ma inną cenę. Ceny te ustalane są codziennie na towarowej giełdzie energii, są znane z jednodniowym wyprzedzeniem, czyli dzisiaj po południu będziemy już znali ceny godzinowe na jutrzejszy dzień. I firmy oraz gospodarstwa domowe mogą być już dzisiaj rozliczane po taryfach dynamicznych, czyli używamy cen i zużycia realnego godzinowego. Jeśli chodzi o strukturę cen, no to możemy zauważyć, że zmienność była dość spora, wyniosła prawie 600 zł. Najdroższe dni statystycznie wychodziły 3 października oraz 29 października. Aby lepiej zrozumieć tą dynamikę i zmienność cen na rynku dnia następnego, należy mieć na uwadze to, ile danego dnia będzie wyprodukowane energii z odnawialnych źródeł energii. Gdyż ta energia, można powiedzieć, że ma koszt zmienny bliski zero i wypiera elektrownie konwencjonalne z miksu energetycznego. Pogoda ma więc spory wpływ na cenę energii w krótkim terminie. I na tym wykresie jest przedstawiony udział produkcji energii z OZE, głównie z wiatru i z PV-ki, w zapotrzebowaniu krajowym. I możemy zauważyć, że gdy te słupki są dość duże, czyli udział procentowy jest wysoki, powiedzmy powyżej 35%, powyżej 40%, no to ceny te wtedy są najniższe. I tak było na przykład 10 października, 13 października, czy też 17 i 19. Jak widać, w październiku, akurat w środku miesiąca, były najlepsze warunki pogodowe, czy to jeśli chodzi o wietrzność, czy też zachmurzenie i produkcję energii PV. Natomiast gdy ten udział OZE jest dość niski, no to ceny energii są wtedy relatywnie wysokie i tak jak na przykład 29 października było to tylko 9%, no i cena energii wyniosła wtedy 636 zł. Natomiast pamiętajmy też, że liczy się średnia miesięczna. No i tutaj wyszło to około 24% przy cenie 450 zł za megawattogodzinę. Pozytywną korelację mamy pomiędzy wysokością ceny energii a wielkością energii, która musi być wyprodukowana przez elektrownie konwencjonalne, tak zwane jednostki wytwórcze centralnie dysponowane. I tutaj z kolei, jeżeli ten udział procentowy jest dość wysoki, na przykład powyżej 60%, no to wtedy te ceny energii są relatywnie wysokie. Natomiast gdy udział ten jest niski, głównie z powodu wysokiej produkcji z OZE, no to mamy też ceny energii na relatywnie niskim poziomie. Pamiętajmy, że elektrownie są zróżnicowane, jeśli chodzi o <clears throat> rok budowy, efektywność oraz emisyjność. Następnie spójrzmy na ceny godzinowe. Pamiętajmy, że każda godzina ma swoją cenę i tutaj jest średni godzinowy profil cenowy w październiku i możemy zauważyć, że najtańsze godziny to były od 1 do 5 oraz pomiędzy 11 a 15. Ceny wtedy wynosiły około 300 do 330 zł. Najdroższa godzina w pierwszym szczycie, czyli 8, średnio to było 621 zł. Natomiast najdroższe godziny 19 i 20 średnio wynosiły ponad 800 zł. No i tutaj zauważmy, że one są nawet ponad dwa razy droższe aniżeli te godziny z najniższą ceną. I tutaj w przyszłości jest bardzo duże pole do popisu dla magazynów energii. Aktualnie w ten sposób działają głównie elektrownie szczytowo-pompowe w Polsce. Natomiast tak jak wiemy, magazyny będą się dość dynamicznie rozwijać w przyszłych latach. Następnie przyjrzyjmy się profilowi procentowemu i tutaj porównamy wrzesień do października. I tak jak we wrześniu godzina 20 była bardzo droga, wynosiła to nawet 238% średniej dobowej. Tak już widać, że w październiku ten szczyt jest relatywnie tańszy, wynosi 180% średniej dobowej. Natomiast też zauważalnie wzrosła relacja tych cen pomiędzy 11 a 16, głównie z powodu niższej produkcji z fotowoltaiki. Więc ten profil też jest już mniej zmienny pomiędzy najtańszymi godzinami a najdroższymi.
Przyjrzyjmy się teraz, jak kształtowały się ceny na rynku spotowym w ostatnich miesiącach oraz na rynek terminowy na koniec października 2024. Październik rozliczył się na poziomie 450 zł, to jest wzrost miesiąc do miesiąca, około 40 kilka złotych drożej niż we wrześniu. Listopad jest wyceniany również na około 450 zł, grudzień natomiast na 424 zł. Kontrakt base na przyszły rok jest handlowany na poziomie 425 zł za megawattogodzinę, natomiast kontrakt na rok 2026 jest handlowany drożej na poziomie około 448 zł. W temacie cen energii musimy pamiętać, że ktoś tą energię musi wyprodukować. I tak jak OZE rozwija się dynamicznie, natomiast nadal bardzo ważne są elektrownie konwencjonalne. Dlatego na chwilę wczujmy się we właściciela elektrowni konwencjonalnej na gaz czy węgiel i sprawdźmy, ile kosztuje wyprodukowanie 1 megawattogodziny energii. Dopiero gdy poznamy te koszty, możemy stwierdzić, czy i jak bardzo opłaca się sprzedać energię na przykład w kontrakcie na przyszły rok. Na przedstawionym wykresie jest cena kontraktu Base na rok 2025 linią żółtą oraz mój model, gdzie szacuję, czy opłacalność produkcji energii w danym momencie jest relatywnie wysoka czy niska. To jest powiązane z tym, czy elektrownia chętnie zakontraktuje sprzedaż energii na przyszły rok. I możemy zauważyć, że tak jak w pierwszej połowie roku ta opłacalność była dość wysoka, tak w ostatnich miesiącach ta opłacalność spadała, a nawet w ostatnich dniach była dość niska. I co ciekawe, pod koniec października to nie cena energii jakoś mocno urosła, natomiast obniżyły się też koszty zmienne pod koniec października i spadły one na poziom około tych 425 zł. Średnio w październiku ceny gazu wzrosły miesiąc do miesiąca, ceny węgla również. Jedynie uprawnienia do emisji CO2 zanotowały lekki spadek o około 2%. Jeśli chodzi o gaz, to wzrosty były dość dynamiczne. Tak jak na spocie było to 21 zł drożej niż we wrześniu. Kontrakt gaz na przyszły rok podrożał o około 9 zł średnio, natomiast węgiel podrożał w portach ARA o około 7%. Ceny te mają wpływ na koszt produkcji energii elektrycznej, a w konsekwencji na wycenę energii na giełdzie.
Przyjrzyjmy się teraz, jak wyglądała struktura wytwarzania energii elektrycznej w Polsce w październiku. Najwięcej wyprodukowały elektrownie na węgiel kamienny, było to 4,5 terawatogodziny. Na drugim miejscu zanotowały elektrownie brunatne 2,8 terawatogodziny. Na trzecim miejscu był wiatr 2 terawatogodziny. Na czwartym miejscu elektrownia na gaz ziemny. Tutaj jest produkcja na poziomie 1,6 terawatogodziny. A na piątym miejscu fotowoltaika wielkością 1,2 terawatogodziny. Biomasa 300 gigawatogodzin i elektrownia wodna około 140 gigawatogodzin. Teraz możemy zobaczyć, przyjrzeć się danym fundamentalnym. Na początku wyjaśnię kilka czynników, od których zależy cena energii elektrycznej. I na pierwszy ogień na pewno idzie zapotrzebowanie na moc w kraju oraz wymiana międzysystemowa, czyli import do Polski oraz eksport z Polski. Następnie musimy przyjrzeć się produkcji OZE i tutaj w Polsce głównie będziemy patrzeć na produkcję wiatru oraz fotowoltaiki. Natomiast wiatr, biomasa i biogaz tutaj ten udział jest dużo mniejszy. Ważnymi czynnikami są ceny uprawnień do emisji CO2, ceny gazu ziemnego, ceny węgla oraz marże elektrowni oraz to, ile jest dostępnych mocy wytwórczych w systemie. Pierwszym czynnikiem, który przeanalizujemy, jest krajowe zapotrzebowanie na moc. Tutaj mamy w końcu wzrost tego zapotrzebowania miesiąc do miesiąca. Zapotrzebowanie wyniosło średnio 18 262 megawaty i tutaj mamy wzrost miesiąc do miesiąca, natomiast spadek, jeśli chodzi o rok poprzedni. Jeśli chodzi o tą dynamikę, to wyniosła ona minus 3,8% rok do roku oraz około minus 6% w relacji do sześcioletniej średniej. Średnie zapotrzebowanie na moc z ostatnich 12 miesięcy nadal spada i wynosi teraz około 18,8 gigawata. Dynamika średniego zużycia energii jest cały czas ujemna, wynosi około 1%. Także widać, że nie ma dość dużego odbicia na razie, jeśli chodzi o zapotrzebowanie, plus efektywność energetyczna oraz instalacje prosumenckie.
Jeśli chodzi o wymianę międzysystemową, no to możemy zauważyć, że tak jak we wrześniu mieliśmy dość spory eksport energii elektrycznej z Polski, tak już w październiku no wróciliśmy do importu energii elektrycznej do Polski średnio. Import ten wyniósł 557 MW. To oczywiście było spowodowane wzrostem tych polskich już cen spotowych, co umożliwiło import energii do Polski z krajów sąsiednich. Czyli zmieniła się tutaj relacja cen pomiędzy Polską a sąsiednimi krajami. W październiku no nadal był tutaj wyłączone połączenie 600 MW ze Szwecji, natomiast pod koniec października już to połączenie wraca do pracy i spodziewamy się, że w listopadzie będzie ten import ze Szwecji no jeszcze większy niż w październiku. Co ciekawe, w ostatnich 3 latach październik był albo na zero, albo na eksporcie. Także tutaj ten rok 2024 październik zmienia tę sytuację, jeśli chodzi o ten miesiąc na tle poprzednich lat. Średnia 12-miesięczna wymiana międzysystemowa z Polski jest to nadal import i wynosi prawie 300 MW. Następnie przyjrzyjmy się, jak wyglądała produkcja z OZE. Teraz przejdziemy do informacji odnośnie wiatru i możemy zauważyć dość ciekawą sytuację, tak jak ten wrzesień był no bardzo mocnym miesiącem, jeśli chodzi o produkcję energii z wiatru, tak w październiku, co się rzadko zdarza, mamy spadek produkcji październik do września. Średnio było to 2721 MW i było to około 2 terawatogodziny. Także wiatr widać, że tutaj jest bardzo czynnikiem zmieniającym tą sytuację na dany miesiąc. Przyjrzyjmy się teraz wskaźnikowi Capacity Factor, czyli takiemu wskaźnikowi efektywności pracy danego źródła. I tak jak ten wrzesień, no to był bardzo mocny wynik, jak na wrzesień 28%. Tak w październiku wynosi to już niecałe 26% i jest to wynik tak naprawdę no najsłabszy od 3-4 lat, jeśli chodzi właśnie o październik.
Następnie spójrzmy na moc zainstalowaną w elektrowniach wiatrowych w Polsce i wynosi to już 10 537 MW. Produkcja z ostatnich 12 miesięcy akurat spadła, gdyż ten październik był gorszy niż październik rok temu i ta produkcja średnio wynosi 2,7 GW. Następnie zwróćmy uwagę na kolejne ważne źródło OZE, czyli fotowoltaika, gdzie obserwujemy dość dynamiczny rozwój tego sektora w Polsce. I tutaj w każdym miesiącu tego roku mieliśmy wyższe poziomy produkcji niż rok wcześniej. Październik się tutaj nie zmienia. Średnio była to produkcja na poziomie 1625 MW, to dało poziom około 1,2 terawatogodziny. Sezonowo oczywiście widzimy spadek produkcji miesiąc do miesiąca, natomiast jest to oczywiście naturalne. Przyjrzyjmy się wskaźnikowi efektywności pracy fotowoltaiki, czyli capacity factor, i wyniósł on w październiku 8,1%. Jest to poziom dość zbliżony do efektywności w latach poprzednich, więc tutaj raczej mamy stabilność. Wskaźnik ten oczywiście będzie spadał w listopadzie oraz w grudniu. Spójrzmy teraz na moc zainstalowaną w Polsce, jeśli chodzi o fotowoltaikę. I tak jak we wrześniu było to już prawie 20 gigawatów, tak w październiku jest to już raczej na pewno te 20 gigawatów mocy zainstalowanej, a średnia produkcja z fotowoltaiki z ostatnich 12 miesięcy nadal rośnie i wynosi już 1954 MW. Po analizie zapotrzebowania wymiany międzysystemowej oraz produkcji z OZE możemy zauważyć, ile energii elektrycznej muszą jeszcze wyprodukować elektrownie konwencjonalne JWCD. I tutaj możemy zobaczyć, że w październiku było to średnio prawie 10 gigawatów. Jest to najwyższy poziom od kilku miesięcy. Tak naprawdę w całym lecie były to niższe poziomy, natomiast pamiętajmy, że sezonowo jest to spodziewane, w październiku powinny być wyższe poziomy, głównie z powodu większego zapotrzebowania na moc oraz niższej produkcji z fotowoltaiki.
Dynamika produkcji JWCD jest rok do roku nadal ujemna, wynosi około 9% na minusie, natomiast dynamika w październiku 2024 w relacji do sześcioletniej średniej jest nadal ujemna, wynosi minus 18%, natomiast jest to już mniej niż w tych miesiącach letnich. Teraz spojrzenie w dłuższym terminie na generację JWCD. Średnia 12-miesięczna nadal spada, wynosi aktualnie 10 221 MW. No i to jest pokłosie wzrostu mocy zainstalowanej w wietrze, fotowoltaice, gdzie ta produkcja wypiera po prostu z miksu energetycznego źródła konwencjonalne, głównie na węgiel. Dzięki Ci serdeczne za poświęcony czas. Mam nadzieję, że ten materiał był dla Ciebie pomocny i zachęcam serdecznie do subskrybowania mojego kanału. Dzięki temu będziesz mieć dostęp na bieżąco do nowych treści. A jeśli ten materiał był dla Ciebie wartościowy, to proszę prześlij go dalej do swoich znajomych czy przyjaciół. Potrafi mi to trafić z wiedzą do szerszego grona osób. A jeśli chcesz sprawdzić, czy można obniżyć koszty energii w Twojej firmie, to napisz śmiało do mnie na LinkedInie lub na maila. Dziękuję serdecznie, pozdrawiam.